Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. O, utwierdzaj w wierze, Jezu, dzieci Twe.
Czytanie z Księgi Wyjścia. Pan rzekł do Mojżesza: czemu głośno wołasz do mnie? Powiedz synom Izraela, niech ruszają w drogę. Ty zaś podnieś swą laskę i wyciągnij rękę nad morzem i rozdziel je na dwoje, a wejdą synowie Izraela w środek na suchą ziemię. Ja natomiast uczynię upartymi serce Egipcjan, że pójdą za nimi. Wtedy okażę moją potęgę wobec Faraona, całego wojska jego, rydwanów i wszystkich jego jeźdźców. A gdy okażę moją potęgę wobec Faraona, jego rydwanów i jeźdźców, wtedy poznają Egipcjanie, że ja jestem Pan. Anioł Boży, który szedł na przedzie wojsk izraelskich, zmienił miejsce i szedł na ich tyłach. Słup obłoku również przeszedł z przodu i zajął ich tyły, stając między wojskiem egipskim a wojskiem izraelskim. I tam był obłok ciemnością, tu zaś oświecał noc. I nie zbliżyli się jedni do drugich przez całą noc. Mojżesz wyciągnął rękę nad morze, a Pan cofnął wtedy gwałtownym wiatrem wschodnim, który wiał przez całą noc. I uczynił morze suchą ziemią. Wody się rozstąpiły, a synowie Izraela szli przez środek morza po suchej ziemi, mając mur z wód po prawej i po lewej stronie. Egipcjanie ścigali ich. Wszystkie konie faraona, jego rydwany i jeźdźcy ciągnęli za nimi w środek morza. O świcie spojrzał Pan ze słupa ognia i ze słupa obłoku na wojsko egipskie i zmusił je do ucieczki. I zatrzymał koła ich rydwanów, tak że z wielką trudnością mogli się naprzód posuwać. Egipcjanie krzyknęli: uciekajmy przed Izraelem, bo w jego obronie Pan walczy z Egipcjanami. A Pan rzekł do Mojżesza: wyciągnij rękę nad morze, aby wody zalały Egipcjan, ich rydwany i jeźdźców. Wyciągnął Mojżesz rękę nad morze, które o brzasku dnia wróciło na swoje miejsce.
Egipcjanie uciekając biegli naprzeciw falom i pogrążył ich Pan w pośrodku morza. Powracające fale zatopiły rydwany i jeźdźców całego wojska Faraona, które weszło w morze ścigając synów Izraela. Nie ocalał z nich ani jeden. Synowie zaś Izraela szli po suchym dnie morskim, mając mur z wód po prawej i po lewej stronie. W tym dniu wybawił Pan Izraela z rąk Egipcjan. I widzieli Izraelici martwych Egipcjan na brzegu morza. Gdy Izraelici widzieli wielkie dzieło, którego dokonał Pan wobec Egipcjan, ulękli się Pana i uwierzyli Jemu oraz Jego słudze Mojżeszowi. Wtedy Mojżesz i synowie Izraela razem z nim śpiewali taką pieśń ku czci Pana.
Wielka Sobota. Przed chwilą widzieliście tekst, tekst z Księgi Wyjścia, który opowiada o Izraelitach, którzy biedni niewolnicy uciekali. Uciekali przed Egipcjanami, którzy chcieli ich zabić, zniszczyć, którzy ich wcześniej niewolili. Uciekali i dotarli do morza. Znaleźli się biedni w potrzasku. Tak jak często my jesteśmy w potrzasku. W potrzasku tego wszystkiego, co nas niewoli, co nas zabija, co nas smuci. Często jesteśmy w potrzasku gniewu, nienawiści, smutku, nieprzebaczenia, w potrzasku żalu do kogoś, poczucia krzywdy, w potrzasku naszych uczynków, które kiedyś gdzieś tam dokonaliśmy, w potrzasku życiowych błędów. Oni stoją przed morzem, z jednej strony śmierć, z drugiej strony śmierć. I oto Bóg ich zaprasza, mówi: ruszajcie w drogę. Ruszajcie w drogę przez to morze. Morze dla, dla Izraelitów to był symbol śmierci. Dlaczego? No bo kiedy się zanurzasz w morze, wtedy otacza cię chłód, woda jest zimna. Ona jakby zabiera e, ciepło z twojego ciała. Im dalej w morze, tym chłodniej. Kiedy zanurzysz się całkiem, to tracisz powietrze. Człowiek się zaczyna dusić. Jeszcze jak go nurt porwie, zaciągnie go na samo dno tej ciemnej, mrocznej czeluści. Giniesz. I dlatego dla Izraelitów morze się kojarzyło ze śmiercią, z potęgą ciemności, z potęgą szatana, diabła. Morze było miejscem, gdzie diabeł mieszkał.
I oto Bóg mówi Izraelitom: wejdźcie w morze. Ja was przeprowadzę przez to morze suchą nogą. Będziecie chodzić po wodach śmierci. I ta opowieść o tym, że Izraelici ruszają przez to morze, jest opowieścią o zmartwychwstaniu, o przejściu z tego potrzasku do wolności, ze śmierci do życia, tak jak Chrystus zanurzył się w śmierć, zanurzył się w grób, zanurzył się w otchłań, w naszą śmierć, w Twój ból i w Twoje cierpienie, w Twój potrzask, w Twój grzech, w Twoją ciemność, w Twoją depresję, w Twój alkoholizm, w Twoje nałogi, w Twoje pretensje, w Twoje poczucie krzywdy, poczucie winy, w Twój garb, który nosisz. W to wszystko, co Ciebie dzisiaj zniewala. Chrystus się zanurzył ze swoją śmiercią. On tam zszedł do tej otchłani, w tą ciemność. I Ciebie zaprasza, abyś poszedł za Nim, nawet w tą ciemność. On mówi, to morze rozdzielę na dwoje, a Ty przejdziesz po wodach śmierci. Przejdziesz dalej. Przejdziesz ze śmierci do życia, z niewolnictwa, z niewoli, z potrzasku, do wolności Bożego Syna, do, wolno, do wolności Bożej Córki, do jej radości, do chwały. Dlatego to są święta paschalne, bo święto zmartwychwstania to jest tak naprawdę święto przejścia. Ty masz dzisiaj przejść i Chrystus chce cię przeprowadzić. Zauważcie, że to morze zostało rozdzielone wiatrem, który wieje ze wschodu. Wschód, kiedy, kiedy wschodzi słońce, ono rozrywa mrok, rozrywa ciemności. Wszelkie ciemności uciekają przed światłem. Kiedy wstaje słońce, zaczyna się dzień, kończy się noc. Kiedy wstaje słońce, nagle jest ciepło, czujemy się bezpieczni, ptaki śpiewają. Nagle widzimy, że trawa jest zielona, a kwiatki są kolorowe. Nagle widzimy, że oczy mojej córki są zielone, niebieskie. Nagle widzimy uśmiech drugiego człowieka. Kiedy jest ciemność, kiedy jest noc, nic nie widzimy. Człowiek się boi w nocy. Człowiek się boi w mroku. Człowiek się w mroku nikogo nie widzi. Człowiek w nocy zauważa tylko i wyłącznie siebie, czuje tylko siebie. Noc jest symbolem ogromnego egoizmu. Jest symbolem ogromnego zamknięcia się w sobie, zasklepienia. Zobaczcie, że ludzie, którzy żyją w ciężkim grzechu, oni często nie widzą piękna świata. Nie widzą piękna drugiego, drugiego człowieka. Często Życie ludzi, którzy są jakby w nałogach, zamienia się w meliny. Nie widzą piękna. I oto wstaje słońce, aby ci to piękno pokazać. Zmartwychwstanie oznacza jakby nowe stworzenie. Ono ci ma pokazać piękno. Ono ma cię przeprowadzić z tej ślepoty, z tej ciemności, z tego, że nie widzisz nic poza końcem własnego nosa. Nie widzisz nic poza sobą, nie czujesz nic poza własnymi emocjami, uczuciami, które tobą targają, miotają, które ci każą krzyczeć, które ci każą oskarżać, winić, które ci każą ranić, które ci każą zadawać ból i które ci każą czuć ból. I każą ci przeżywać twój własny ból, czynią ciebie tak bardzo samotnym, tak bardzo zasklepionym w sobie, tak bardzo cierpiącym z bólu i samotnym. Cierpiącym z powodu obojętności, z powodu tego, że nie kochasz brata, siostry. I oto wstaje słońce. Ten wiatr, który wieje, który rozprasza e, <clears throat> to morze, który rozdwaja to morze, on wieje od strony wschodniej. Od Chrystusa zmartwychwstałego. To jest Jego Święty Duch. Jego Święty Duch, który, który ci przynosi zmartwychwstanie, który sprawia, że zmartwychwstanie staje się tutaj i teraz w tobie, że ty zmartwychwstajesz, że ty przechodzisz z tej ciemności do światła, z tej niewoli, z tego potrzasku, z tej depresji do, do chwały, do tańca, do radości, do podziwiania piękna, do zachwytu nad swoim życiem, do pewnej aprobaty, zgody na swoje życie, do pewnej, do pogody ducha, do ogromnej pogody ducha. I Bóg Ciebie do tego zaprasza, abyś, abyś tej nocy przeszedł przez Morze Czerwone. Morze Czerwone, symbol krwi. Symbol, ono dlatego jest czerwone, bo to jest krew Jezusa Chrystusa. To ona jakby Ciebie przeprowadziła, to ona Ciebie obmyła. My, my się zanurzamy w krew Chrystusa, w Jego śmierć. Przyjmujemy naszą śmierć, aby Jego śmierć nas od śmierci ocaliła. Ten wiatr, on wieje przez całą noc. Ta noc to jest symbol Twojego życia. W ciągu naszego życia my się tyle zmagamy, my się tyle bijemy, tyle się staramy mieć szczęśliwe życie, mieć zdrowie, walczymy o zdrowie, walczymy o mieszkanie, walczymy o pieniądze, walczymy o wykształcenie, walczymy o to, tamto, siamto i owamto. Walczymy z rodziną, walczymy z sąsiadem, walczymy z księdzem czy nie z księdzem, z kim tam jeszcze walczymy. Walczymy z politykami, o polityków. Walczymy, żeby ten świat był taki, jaki ja chcę. A najczęściej walczymy o rację. Ja chcę mieć rację.
I ta noc to jest, ta, to jest to moje życie. I ten wiatr, który niesie zwycięstwo, który rozdziela morze, on wieje przez całą noc. To znaczy przez całą twoją noc, przez całe twoje życie Chrystus zmartwychwstały posyła ci swojego ducha. Posyła ci swoje słowo, posyła ci swoją moc. On przychodzi do ciebie, aby ciebie przeprowadzić. To znaczy, że na każdym etapie twojego życia Chrystus ma do ciebie jakieś pewne słowo. Ma, ma ci coś do powiedzenia. On będzie wiał przez całą noc, to znaczy będzie cię przez to morze prowadził stopniowo, etapami, po jednym jakby kroku. Masz iść przez tę noc, On ci będzie oświecał to, co jest przed tobą, czyli dwa, trzy metry będziesz widział światła przed tobą, abyś mógł uczynić kolejny krok. Tam, na drugi brzeg. Tam, gdzie już nie będzie nocy. Tam, gdzie już nie będziesz płakać. Tam, gdzie już ciebie nic nie będzie bolało, bo nikt ciebie nie zrani i nic ciebie nie zrani, nie dotknie. Tam usłyszysz śpiew, tam znowu zatańczysz. Tam spotkasz tych, których kochasz, twoich bliskich. Tam znowu poczujesz ich dotyk. Tam znowu usłyszysz ich głos. I wypijecie razem kawę. Zasiądziecie razem przy ognisku. Znowu zjecie razem. Znowu się przytulicie. Tam nas Chrystus prowadzi. Chrystus zmartwychwstały, Chrystus zwycięski. I On ciebie chce przeprowadzić. Jak przeżywać ten dzisiejszy dzień? Nie biegnij dziś do kościoła, żeby poświęcać pokarmy. Nie trzeba. Możecie to zrobić sami w domu. Na końcu tego filmiku ukażą się dwa teksty. Pierwszy tekst to będzie modlitwa poświęcenia tych pokarmów. Możesz sobie ją też ściągnąć z internetu, ze strony internetowej różnych diecezji, parafii. I ten pokarm poświęćcie razem w domu jutro rano, kiedy zasiądziecie przy śniadaniu. Kiedy wypowiesz ty tę modlitwę, to ona będzie tak samo poświęcona, jakby ją ksiądz poświęcił. To jest dokładnie to samo. Wypowiedzcie tą modlitwę, to jest wasz udział w kapłaństwie Chrystusa. Pamiętaj, od momentu chrztu jesteś kapłanem. Masz udział w Jego kapłaństwie. Chrystus będzie błogosławił przez ciebie. Dlatego nie biegnij do kościoła, żeby poświęcić koszyczki, ale poświęćcie to jedzenie sami jutro rano w domu, o poranku. O tym samym poranku, kiedy Izraelici przeszli przez Morze Czerwone, kiedy zobaczyli światło.
Drugi tekst, który zobaczycie po, pod koniec tego filmiku, to jest starożytne kazanie na Wielką Sobotę. Ono opowiada o tym, co się stało po śmierci Chrystusa. Ono opowiada o Jego zstąpieniu do otchłani, o Jego passze, to jest o Jego przejściu, o Jego wejściu w naszą śmierć, o Twoim uwolnieniu. Spróbuj sobie ten tekst przeczytać. Spróbuj sobie nad tym tekstem trochę pomedytować. Znajdziesz go też w brewiarzu, w godzinie czytań. Jest taki, taka godzina czytań. W brewiarzu na dzień dzisiejszy, w liturgii godzin. Możesz go sobie wydrukować. Możesz sobie dzisiaj pójść do kościoła przed Boży Grób z tym tekstem. Przeczytaj go. On ci wiele, wiele rzeczy o, opowie. Opowie ci o miłości Chrystusa, ale opowie ci o twojej godności. Opowie ci o tej chwale, która ciebie czeka. I dzisiejszy dzień spędź, bracie i siostro, na oczekiwaniu. Spędź go w ciszy. Spędź go w ogromnym skupieniu, w ogromnym wyczekiwaniu na zmartwychwstanie Jezusa, czyli na Twoje zmartwychwstanie, na Twoje zwycięstwo. Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj masz dzień przygotowania jakby do komunii duchowej. Przygo- przygotuj sobie święto. Przygotuj, posprzątaj dom, posprzątaj mieszkanie. Idź do kościoła. Spędź ten czas w ciszy. Nie włączaj radia, nie włączaj telewizji, nie włączaj internetu. Spędź go w ciszy, spędź go ze sobą. Może warto dziś usłyszeć ten swój potrzask. Może warto, żeby ciebie dzisiaj kolejny raz twoje własne myśli dogoniły, żeby zobaczyć ten twój potrzask. A wieczorem włącz transmisję liturgii paschalnej, liturgii Wielkiej Nocy. I tam przyjmij Chrystusa zmartwychwstałego. Słuchaj, usłysz wieczorem tę radosną nowinę o zmartwychwstaniu, o zwycięstwie. O, o zwycięstwie, które daje Ci Jezus Chrystus zmartwychwstały, jedyny zwycięzca śmierci, zwycięzca Twojego potrzasku. O Twoim przejściu słuchaj. To Ty przechodzisz przez to Morze Czerwone. Zapraszam Ciebie dzisiaj do tego oczekiwania. Do zobaczenia.